13. niedziela zwykła roku A. Z czytaniami o tym, że być chrześcijaninem, być wiernym Bogu zwyczajnie się opłaca. Jeśli chcemy patrzeć na nasze życie, co warto, co nie warto, to być uczniem Jezusa na pewno się opłaca. Spójrzmy na te czytania dokładniej, ale w kluczu o Bogu, o człowieku i o nadziei. O Bogu? Pierwsze czytanie to scena, kiedy Szunemitka przyjmuje Eliasza w swoim domu. Ten zastanawia się, co dobrego mógłby dla niej zrobić. Gehazi, sługa, mówi mu, ona nie ma dziecka. On obiecuje jej w imieniu Boga, że za rok o tej porze będzie pieściła dziecko za to, że przyjęła go pod swój dach, za to, że go karmiła razem z mężem. I w Ewangelii słyszymy też zapewnienie, nawet jeśli ktoś poda wam kubek wody, dlatego że jesteście uczniami Jezusa, nie straci swojej nagrody. Bóg dobro wynagradza. W tym życiu? Chyba tak, ale na pewno w życiu przyszłym, zwłaszcza tym, którym nie nagrodzi w tym życiu, musi przecież, bo jest sprawiedliwy, nagrodzić w życiu przyszłym. Takiego mamy Boga, u którego każde dobro się liczy i dobro żadne nie zostanie zapomniane. O człowieku? Może tym razem o tym wyjątkowym człowieku, jakim jest chrześcijanin, jakim jest bycie chrześcijaninem. Przypomina święty Paweł w swoim liście: umarliście, umarliście, w chrzcie umarliście i teraz to życie, które prowadzicie, <laughs> to już jest życie po śmierci. Wy umarliście dla świata. I przypomnieniem tej prawdy są dla nas słowa, które słyszymy w Ewangelii. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto kocha rodzinę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Nie kochać rodziny? Nie, ale kiedy mamy alternatywę być wiernym Bogu albo zrobić, czego żąda rodzina, nie powinniśmy się zastanawiać. Kto nie bierze swojego krzyża, a idzie za mną, charakterystyczne, idzie za mną, ale nie bierze swojego krzyża, ten nie jest mnie godzien. Co to jest branie krzyża? To przyjmowanie woli Bożej, ale to niekoniecznie znaczy przyjąć cierpienie fizyczne. Przed tym powinniśmy się nawet bronić, jak tylko się da, uczciwymi sposobami. Natomiast to chodzi przede wszystkim o to cierpienie, które związane jest z wyborem Jezusa. To wszystko, odrzucenie tego wszystkiego, co moglibyśmy osiągnąć, ale za cenę łamania przykazań, za cenę niewierności Bogu.
Jeśli kto idzie za mną, a nie bierze swojego krzyża, nie jest mnie godzien. Ważne dla nas, chrześcijan, wskazanie. O nadziei. To nasze życie tutaj nie jest beznadziejne, ale właśnie jest opromienione tą nadzieją, która jest dla nas przygotowana w niebie. Jeśli umarliście razem z Chrystusem, przypomina święty Paweł, z Nim również żyć będziecie. Umarłem dla tego świata, umarłem dla spraw tego świata, dla pogoni za tym, za czym goni ten świat. Ale będę żyć, jeśli wybieram Chrystusa, jeśli wybieram Boga, jeśli wybieram wierność wobec Niego, będę żył, będę żył na wieki.